No to jedziemy. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj, żebym wam opowiedziała, jak być dobrym, grzecznym nietoperzątkiem i nie wkurwić przy okazji całego świata. Mam dla was 7 porad, co robić ze swoim życiem, żeby sobie go nie zepsuć tak bardzo, jak możecie. Przede wszystkim, dlaczego ja to nagrywam? Otóż dlatego, że sama kiedyś też byłam takim piece of shit i zrobiłam trochę głupot w swoim życiu i były one kompletnie niepotrzebne. To jest tak jakby, wiecie, to jest trochę takie coś, co powiedziałabym samej sobie te 10 czy 15, Boże, dużo lat temu. Przeprowadziłam też ankietę na niezależnej grupie moich współpracowników i oni mi podpowiedzieli też sporo, więc to są mądre rzeczy, słuchajcie. Numer 1. W kwestii muzycznej. Jeżeli masz na sobie koszulkę Nirvany i ktoś inny ma na sobie koszulkę Nirvany, to nie musisz egzaminować go z utworów z konkretnej płyty. Nie, to nie ma sensu, przechodziłam to wielokrotnie, bo kiedyś też słuchałam Nirvany i to nie ma znaczenia, to nie ma sensu. Możesz nosić koszulkę z napisem Los Angeles i nigdy tam nie być. Nikt tego nie sprawdza. W sumie słuchajmy, czego chcemy i nie wtrącajmy się w to, czego ktoś słucha i tak jakby miejcie to po prostu w dupie, bo to nie wasz interes. Kwestia druga. Jeżeli gardzisz Lady Gagą, to przestań. Lady Gaga to ty szanuj, bo tak już abstrahując od tego, że robi muzykę popularną, to ona zrobiła wiele, chociażby dla strefy modowej. Jest jednym z niewielu w sumie artystów, którzy starają się mimo wszystko wybijać z tego całego mainstreamu, więc czy ona robi coś nie tak? To, że tobie się nie podoba jej muzyka, to tak jakby nikogo nie interesuje. Oczywiście masz prawo wypowiedzieć swoje zdanie. Natomiast znam osoby, które najchętniej to by sobie wytatuowały na czole. Nie lubię muzyki popularnej. Czy to ma sens? No nie wiem, czy to ma sens. Ja bym się raczej skupiła na tym, co ja lubię i czego ja lubię słuchać i szukała ludzi, którzy słuchają tego samego. Kwestia trzecia. Pentagramy. Owszem, ale z umiarem, bo tak jak otaku na przykład obsypują się od góry do dołu przypinkami. Okej, taka moda, spoko. Tak niedoszłe dzieci mroku kochają obsypać się pentagramami od góry do dołu. Niezależnie od okazji, niezależnie od w sumie wszystkiego, po prostu pentagramy wszędzie. To jest fajny symbol, to jest naprawdę fajny symbol. Już nie będziemy wchodzić konkretnie w religię, w symbolikę i tak dalej, co to robi w ogóle. To jest po prostu ładny, estetyczny, symetryczny symbol. Też go lubię i też go noszę. Natomiast jeżeli masz na czole pentagram, na bluzce pentagram, na plecaku pentagram i wszędzie jeszcze indziej pentagram, może jeszcze na dupie pentagram, No to trochę po prostu może być tego za dużo. Kwestia czwarta. Nie musisz wyglądać alternatywnie 24/7. Naprawdę nie musisz. To, że tobie się podoba ten strój, nie znaczy, że jest odpowiedni na każdą okazję. Może to jest hardkorowy przykład, ale wyobraziłam sobie tak iść do pracy na inwentaryzację w takiej krynolinie i z gorsetem. Widok byłby 15 na 10, ale szkoda ubrań. Naprawdę szkoda ubrań, to się zniszczy. Znam taką jedną osobę. Znam jedną taką osobę, która faktycznie zrobiła coś takiego. No oczywiście gorset potem poszedł do śmieci, bo był już tak ukurzony i na dodatek jej się przetarł gdzieś na boku i nie było po prostu opcji tego odratować, więc no niestety ciuchy do kosza. Kwestia piąta. Ja rozumiem, że twoim hobby jest palenie kościołów, ale po pierwsze kościoły są ładne i chciałabym zrobić jeszcze w kilku zdjęcia, więc nie rób tego. A poza tym kościoły niektórym są potrzebne, po prostu są potrzebne, bo czują się lepiej dzięki temu. Więc z szacunku do tych ludzi myślę, że dobrze by było ich nie palić. Kwestia szósta. Nie musisz mieć czarnych włosów. Naprawdę nie musisz mieć czarnych włosów. Ten kolor do pozbycia się jest prawie że niemożliwy i nie chcesz tego robić swoim włosom. Jeżeli dojdziesz do wniosku, że potem chcesz zmienić ten kolor, no to powodzenia. Rozjaśnianie do naturalnego koloru, chociażby zależnie jaki masz kolor, może potrwać naprawdę długo i może się skończyć tym, że całe te włosy będzie trzeba obciąć i zapuszczać od nowa, więc nie warto. Nie miej czarnych włosów, ani grzywki, nie rób sobie grzywki. O Boże, kiedyś zrobiłam sobie grzywkę. Miałam wtedy jakieś 14 lat. Wiecie, jak ja wyglądam w grzywce. No nie wyglądam dobrze w grzywce. Także już jej nie mam. Gdzieś tak, gdzieś tu jest. Nie wiem gdzie, ale gdzieś ona tu jest. Kwestia siódma i ostatnia. Nie musisz być inny od innych. Naprawdę. Ja też miałam ten etap, też chciałam być jak najbardziej taka inna, wyjątkowa, żeby się poczuć, wiecie, kimś absolutnie wyjątkowym, bo faktycznie trochę miałam w głowie, że ja jestem taka zupełnie inna od ludzi, że nie ma kogoś takiego jak ja, bo ja jestem taka, taka i taka. To tak nie działa. Każdy w zasadzie na swój sposób jest wyjątkowy, każdy ma jakieś swoje zainteresowania, swoją estetykę, swoje przekonania, poglądy i to nas czyni właśnie wyjątkowymi, ale nie trzeba się z tym w ogóle afiszować. Wiecie o co mi chodzi. Po prostu to jest coś, co powinno przekonywać do was ludzi, ale na etapie, kiedy się już poznajecie, a nie w momencie, kiedy się mijacie w autobusie, widzicie przypadkową osobę i ona ma gdzieś na czole wypisane, że hello, jestem inny.
Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję. Nie patrzcie na innych, patrzcie tylko i wyłącznie na siebie. Na swoje zainteresowania, swoje przekonania i na to, co wy chcecie robić w życiu i czym wy chcecie się zająć, jak chcecie wyglądać i skupcie się tylko i wyłącznie na tym. To jest moment, w którym powinnam powiedzieć amen. Na zakończenie jeszcze. To, że ja wam mówię takie rzeczy, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że ja sama kiedyś taka byłam, sama robiłam takie rzeczy <laughs> i z perspektywy czasu ja po prostu widzę, jakie to było cringe'owe i jak mi było wstyd potem przed moimi starszymi znajomymi, którzy już mieli ten etap dawno za sobą. Ja dopiero zaczynałam wtedy odkrywać jakiekolwiek w sumie style alternatywne. Jak zaczęłam to wszystko odkrywać, to ja chciałam wszystko naraz. Wszystko, wszystko super, żebym od razu była, wiecie, żebym była tak w 100% alternatywna, bo tak, to jest coś, co mi się podoba, ja tak chcę i ja chcę od razu być, wiecie, 100%. To jest normalne, bo jeżeli zaczynacie się czymś fascynować, to bardzo często po prostu idziecie całkowicie w tym kierunku i chcecie wiedzieć wszystko i chcecie mieć wszystko od razu. Ale to niestety trzeba trochę stopniowo. Więc tak podsumowując jeszcze, mam nadzieję, że moi starsi widzowie też trochę mieli beki z tego i sobie powspominali też stare, dobre czasy, słusznie minione. Owszem, było to wszystko cringe'owe, natomiast w sumie niczego nie żałuję i dzięki temu wszystkiemu jestem takim człowiekiem, jakim jestem w tej chwili i mogę teraz do Was porozmawiać też na ten temat bez jakiejś żenady, bo po prostu pogodziłam się z tym, co zrobiłam te 10 lat temu. Nie dawało mi to spać w nocy, ale koniec końców udało mi się, przepracowałam to wszystko, jestem lepszym człowiekiem. Natomiast zdarzało mi się faktycznie zasypiać z myślą, Boże, Boże, jak ja żenująco wyglądałam, Boże, jak ja głupio coś powiedziałam. No, nie chcemy tego, chcemy uniknąć takich sytuacji, dlatego mam nadzieję, że wynieśliście coś z tego filmu, coś więcej niż cringe. Miło było, zapraszam też wszystkich oczywiście do mnie na grupę na Facebooka i też na mojego Instagrama i widzimy się za tydzień.